Wytwarzane w cementowniach Lafarge produkty są niezbędne dla funkcjonowania nowoczesnej gospodarki, nowoczesnego świata. Ale jednocześnie ten proces powoduje emisję dwutlenku węgla. Eksperci Lafarge nieustannie pracują nad rozwojem dekarbonizacji, czyli takich metod, które zmniejszają emisję dwutlenku węgla do atmosfery.
Podczas procesu produkcji cementu zachodzi proces emisji dwutlenku węgla. Tak jak wspomniałem, nie jesteśmy w stanie całkowicie zredukować jego emisji, ale jesteśmy w stanie znacznie je zmniejszyć. W jaki sposób można to zrobić? Należy wykorzystać najnowocześniejsze technologie i metody, na przykład użyć do produkcji surowce zdekarbonizowane. Powinniśmy też stosować dodatki do cementu, które obniżają ilość klinkieru, z którego się go produkuje. To wszystko robi Lafarge. Testuje też kolejne innowacyjne koncepcje. Jedną z nich jest będąca jeszcze w fazie testów laboratoryjnych technologia wyłapywania dwutlenku węgla Carbon Capture and Usage Storage.
W ciągu dwudziestu pięciu lat działalności w Polsce Lafarge zainwestował trzy miliardy złotych w modernizację własnych cementowni. Przełożyło się to na redukcję emisji dwutlenku węgla o czterdzieści procent, podczas gdy dla Polski ta średnia to procent trzydzieści. I co więcej, do dwa tysiące trzydziestego roku cel jest taki, aby, em, tę redukcję, e, powiększyć o do pięćdziesięciu pięciu procent w porównaniu z rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. To nie jest koniec walki o dalszą dekarbonizację, o dalszą redukcję emisji dwutlenku węgla. Przyczyni się do tego, mm, zadanie, które zostało wyznaczone, to znaczy, aby do dwa tysiące trzydziestego roku cała energia konsumowana przez zakłady Lafarge była, e, pochodziła ze źródeł odnawialnych. Już teraz instalowane są tam farmy fotowoltaiczne, farmy wiatrowe, a to tylko początek inwestycji.
Istotne znaczenie w działaniach podejmowanych przez Lafarge ma również zmniejszenie zużycia wody i zastąpienie świeżej tą z recyklingu. Obecnie dziewięćdziesiąt procent zakładów Lafarge wykorzystuje już takie rozwiązanie. Jak widać, środowisko ma tutaj ogromne znaczenie. Dlatego podejmowanych jest szereg działań, które mają pomóc w rekultywacji, czyli procesie przywracania wartości użytkowych lub przyrodniczych na terenach na przykład pokopalnianych.
W Lafarge Polska sto procent wykorzystywanych produkcyjnie terenów zostaje zwrócona naturze. Mowa tu zarówno o terenach rolnych, jak i leśnych. Firma wraz ze Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego stworzyła innowacyjną metodę rekultywacji terenów leśnych, która umożliwia takie działania.
Zanim jeszcze zostanie rozpoczęta eksploatacja wyrobiska, eksperci pobierają dokładne próbki gleby i określają jej skład, a także głębokość próchnicy. Następnie próchnica zostaje zebrana i przewieziona w miejsce, gdzie może być bezpiecznie składowana. Dzięki temu po zakończeniu prac na obszarach górniczych zasypuje się wyrobisko piachem albo innym niewykorzystanym wyrobkiem, a następnie rozprowadza się wcześniej uzbierane wzbogacenie, tym samym odtwarzając poprzednie warstwy profilu gleby. Ta metoda została zastosowana na przykład na terenach pogórniczych w Sępólnie. Do tej pory do środowiska powróciło tam aż tysiąc sto sześćdziesiąt hektarów.
W kontekście zrównoważonego rozwoju Lafarge ważny jest także rozwój i bezpieczeństwo pracowników.
Dlatego Fundacja Lafarge Wspólnie zobowiązała się w ciągu najbliższych dziewięciu lat zrealizować aż sto projektów dla społeczności lokalnych. W ten sposób fundacja przyczyni się do realizacji celu Lafarge, jakim jest pomoc dla miliona beneficjentów do dwa tysiące trzydziestego roku. Da również nowe szanse i możliwości pracownikom, ich rodzinom, członkom społeczności lokalnych, ponieważ pracownicy będą mogli realizować te cele dzięki programowi wolontariatu pracowniczego. Dołączając do Lafarge Polska, masz szansę stać się nie tylko wykonawcą, ale również współtwórcą najbardziej innowacyjnych metod produkcji cementu czy rekultywacji terenów poprzemysłowych. To niezwykle ważne, tak samo ważne jak budowa naszego świata, bo przecież w niemal każdym obiekcie stworzonym przez człowieka jest cement.